W dwa tysiące pięćdziesiątym roku możemy już nie zaznać smaku czekolady. Nie wykąpiemy się też w Bałtyku, bo ten zmieni się w ciepłe bajoro, ani nie pojedziemy na zagraniczne wakacje, bo na urlop w krajach egzotycznych może być po prostu za gorąco. To będzie film o tym, jak za trzydzieści lat będzie wyglądało nasze życie, jeżeli nie powstrzymamy zmian klimatycznych. Najnowsze dane wskazują na to, że minione sześć lat było najgorętszymi w historii, a Europa odnotowała najgorętszy rok z temperaturami jeden przecinek sześć stopnia powyżej długoterminowej średniej. To wszystko to właśnie globalne ocieplenie, a głównym powodem wzrost zawartości dwutlenku węgla w atmosferze. No to co dzieje się przez to globalne ocieplenie? Mamy wzrost globalnych średnich temperatur. Topnieją lodowce, no i podnosi się poziom mórz. Mogą występować ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak powodzie, huragany, fale upałów i susze. Następuje spadek bioróżnorodności na skutek szybkich zmian środowiska. Pojawią się nowe patogeny, czyli czynniki chorobotwórcze zagrażające zdrowiu i życiu ludzi. Skutkiem też będą masowe migracje ludności, które będą spowodowane pogarszaniem się warunków do życia w różnych częściach globu. No i jeżeli nie podejmiemy żadnych działań, żeby powstrzymać katastrofę klimatyczną, to światowe P K B skurczy się o osiemnaście procent. Najbardziej ucierpi rolnictwo i przemysłowa hodowla zwierząt. No a jaki może mieć to wpływ na życie takiego zwykłego człowieka? Z półek zaczną znikać niektóre towary. Polska jest obszarem zagrożonym suszą hydrologiczną, a nasze zasoby wody są porównywalne do zasobów państw o charakterze niemal pustynnym. W efekcie nie będziemy mogli uprawiać niektórych gatunków roślin, warzyw i owoców. W dwa tysiące pięćdziesiątym roku będziemy też jeść mniej mięsa. I to nie dlatego, że wszyscy zostaniemy wegetarianami, a zostanie to wymuszone przez to, że będą kurczyć się tereny, na których będzie można wypasać bydło. W odpowiedzi na ten problem w Europie już teraz dopuszcza się do spożycia niektóre gatunki owadów. Towarem luksusowym może stać się też czekolada. Wraz z ocieplaniem się klimatu pogarszają się warunki do życia dla owadów, które zapylają kakaowce. Jeżeli te owady całkiem wyginą, no to skończy się kakao. A jeżeli skończy się kakao, no to może zabraknąć czekolady i nasze wnuki i dzieci mogą już nigdy nie poznać jej smaku. Ale ograniczony dostęp do słodyczy to jeden z najmniejszych problemów. Wraz z topnieniem lodowców uwalniane mogą zostać nowe, nieznane nam dotąd patogeny. Patogeny, czyli czynniki chorobotwórcze. Będą więc nowe choroby, do tego zaniknie bioróżnorodność, będą ginąć rośliny i zwierzęta, a przez to przerywane będą łańcuchy pokarmowe i to sprawi częstszy kontakt zwierząt z człowiekiem, a przez to wiele nowych chorób odzwierzęcych, czyli takich powstałych od zwierząt. A nawet może dojść do pandemii tych chorób. W Europie mogą pojawić się choroby tropikalne. Już teraz są moskity, które roznoszą u nas malarię. Co jeszcze? Ubrania, które będziemy nosić, albo będzie raczej nosić pokolenie naszych wnuków, staną się droższe. Bangladesz, w którym działa tak wiele fabryk odzieżowych i światowych koncernów, jest krajem bardzo nisko położonym. Gdyby, gdyby stopiły się lodowce Arktyki i Antarktydy, no to Bangladesz może zostać zalany, a z nim wszystkie fabryki odzieżowe. Za trzydzieści lat możemy też mieszkać zupełnie inaczej. Będziemy zmuszeni do stawiania budynków zdolnych przetrwać ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak powodzie, burze, huragany. No i zgodnie z prognozami ekologów suma opadów dla Polski ma pozostać niezmienna. Zmieni się za to ich charakter. Zamiast lekkich i długotrwałych opadów, które umożliwiają retencję, odpływ, wsiąkanie wody, no to czekają nas okresy suszy, przeplatane gwałtownymi ulewami. I taka woda ani nie wsiąka w glebę, ani nie zasila upraw, a zamiast tego powoduje duże szkody. Będziemy też mniej podróżować. Zmieni się totalnie oblicze turystyki, no bo życie w części państw, na przykład Półwyspu Arabskiego, będzie musiało przenieść się do klimatyzowanych pomieszczeń. W krajach Zatoki Perskiej, gdzie temperatury już dziś potrafią sięgać pięćdziesięciu stopni Celsjusza, no to wyjście na zewnątrz będzie możliwe jedynie nocą. Ubożsi obywatele takich krajów zaczną migrować do państw, które będą w stanie zapewnić im warunki do życia, czyli kolejne migracje, tym razem spowodowane zmianami klimatycznymi. Zmuszeni do migracji mogą zostać nie tylko obywatele takich państw jak Irak, Kuwejt, Oman, Katar, ale przede wszystkim obywatele ubogich krajów Afryki, którzy już nie będą w stanie się wyżywić. Może zrobić się niezły bałagan. No i oczywiście rządy podejmują wszelkie działania, które mają nas ratować przed katastrofą klimatyczną. Na przykład podpisane w dwa tysiące szesnastym roku Porozumienie Paryskie, albo Europejski Zielony Ład, albo Konferencja Klimatyczna COP dwadzieścia sześć. I na tych spotkaniach państwa podejmują się pewnych założeń, zobowiązań, żeby uratować nas przed katastrofą klimatyczną. Jednak jak się okazuje, wszystko to im idzie raczej topornie. Nie wszystkie kraje się ze sobą zgadzają, mają różne wizje. Dlatego chociażby my bądźmy świadomi, czym jest globalne ocieplenie. I starajmy się tak jak możemy ograniczyć jego konsekwencje. No i mam nadzieję, że za te trzydzieści lat obudzimy się w świecie lepszym niż ten, który dzisiaj przedstawiałem.